Można znaleźć mnóstwo materiałów promocyjnych na temat różnych kierunków studiów i na uczelniach państwowych i prywatnych. No to dlaczego ktoś miałby się zainteresować akurat kierunkiem energetyka na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej w Gliwicach? Po pierwsze, energetyka to nie jest ten kierunek, na którym opłaca się najpierw zdobyć doświadczenie zawodowe, a dopiero później ewentualnie uzupełnić wykształcenie. Jest dokładnie odwrotnie, o czym mówią studenci ze studiów zaocznych. Wiedza i umiejętności ze studiów pozwalają o wiele szybciej zdobyć doświadczenie, bo nasi absolwenci wiedzą, nad czym pracują. Wielokrotnie spotykałem studentów ze studiów zaocznych, którzy podjęli naukę, bo zauważyli, że ich młodsi koledzy po studiach lepiej odnajdywali się w pracy. Po drugie, energetyka dotyczy obiektów technicznych stosowanych szeroko w różnych działach gospodarki, co oznacza, że nasi studenci otrzymują wszechstronne wykształcenie techniczne, a nie jakąś niszową wiedzę. To się przydaje na rynku pracy oraz podczas szukania klientów, jeżeli ktoś chce prowadzić własną firmę. Od automatycznych linii produkcyjnych, przez transport i mobilność, po zaawansowane technologicznie centra rozwojowe. Wszędzie tam wykorzystuje się energię, no i potrzebne są osoby, które potrafią racjonalnie tą energią zarządzać. No właśnie, zasoby energetyczne. Praktycznie wszystkie zajęcia na naszym wydziale koncentrują się na możliwie najlepszym wykorzystaniu różnych form energii. Chodzi o dwie kwestie. Niskie koszty i bezpieczne oddziaływanie na środowisko naturalne. Warto dodać, że specjaliści od energetyki są błyskawicznie wchłaniani przez rynek pracy, bo ich po prostu brakuje. Firmy, z którymi współpracuje nasz wydział, ciągle pytają o absolwentów. Oczywiście nie oczekują osób z wieloletnim doświadczeniem, lecz takich, które mają pewne pojęcie o kwestiach energetycznych, a które można szybko wdrożyć do zadań zawodowych.
Dlaczego na rynku pracy panuje taki ruch? Dlatego, że firmy cały czas inwestują w swoją infrastrukturę energetyczną, a tak zwana transformacja energetyczna cały czas się toczy, mimo że jej ostateczny kierunek jest tak naprawdę trudny do przewidzenia. W każdym razie nowoczesne technologie znajdują coraz szersze zastosowanie, a właśnie o takich technologiach uczymy naszych studentów. Kierunek energetyka prowadzimy na naszym wydziale na studiach pierwszego i drugiego stopnia. Najnowszy plan studiów to w ponad 60% kierunkowe zajęcia praktyczne, laboratoria i projekty. Cały czas rozwijamy nasze zaplecze laboratoryjne i przygotowujemy nowe stanowiska dydaktyczne dla studentów. Jesteśmy gotowi, żeby spotkać się na zajęciach.